Jeżeli mamy dziurę w dachu i deszcz kapie nam na głowę, to nie powinniśmy przecież skupiać się na prognozie pogody i co chwila sprawdzać, czy idzie deszcz, tylko powinniśmy ten dach po prostu załatać. No ja mam wrażenie, że tysiące Polaków rozmawiają teraz o prognozie pogody, czyli o tym, ile będzie kosztował frank, zamiast naprawić tą dziurę w dachu. Zapisy w umowach, które pozwalały bankom na stosowanie franka szwajcarskiego, okazały się nielegalne. W ubiegłym roku sądy to ostatecznie ustaliły. Teraz należy upomnieć się o swoje pieniądze, które zapłaciło się bankowi bez podstawy prawnej w umowie. No, wzrost wartości franka owszem ma znaczenie, ale tylko dla tych, którzy nic z tym nie zrobią. Drogi frank ma znaczenie dla tych osób, które po prostu akceptują fakt, że bank wpisał im do umowy nielegalne postanowienia. Natomiast osoby, które pilnują swoich interesów, będą domagały się od banków zachowania zgodnego z prawem, czyli zażądają wykonywania umowy bez przeliczeń na franki. No jeśli trzeba, to oczywiście z pomocą sądu. Jeśli bank nie chce po dobroci, no to trudno, jego sprawa, będzie musiał oddać więcej.